Witam wszystkich. Tematem dzisiejszej lekcji jest cardio. W tym filmie dowiesz się po pierwsze, czym są ćwiczenia cardio, do czego przydaje się cardio i przykłady ćwiczeń cardio. Cardio to gałąź ćwiczeń fitness koncentrująca się na zwiększeniu wytrzymałości i kontrolowaniu tętna. Zwiększenie pojemności płuc, utrata masy ciała i poprawa przepływu krwi. Ćwiczenia cardio obejmują chodzenie oraz jogging. Innym ćwiczeniem cardio jest bieganie. Dodatkowo cardio to pływanie i jazda na rowerze. A teraz krótki quiz związany z tematem. Pytanie brzmi: co to jest cardio? Cardio to gałąź ćwiczeń fitness, która poprawia zdrowie układu sercowo-naczyniowego. Kolejne pytanie quizu brzmi: które z tych ćwiczeń to cardio, ćwiczenia, rozciąganie czy jazda na rowerze? Odpowiedź brzmi: jazda na rowerze. Kontynuujemy z kolejnym pytaniem. Ćwiczenia cardio zwiększają masę mięśniową czy pojemność płuc? Odpowiedź brzmi: pojemność płuc. Na zadanie napisz o swoich doświadczeniach z ćwiczeniami cardio. Wykonałeś świetną robotę. Dzięki. Do zobaczenia.